20 grudnia w wieku 82 lat zmarł Michał Urbaniak, wybitny muzyk, kompozytor, skrzypek i saksofonista, którego dorobek artystyczny był ceniony na całym świecie. O jego śmierci poinformowała rodzina za pośrednictwem mediów społecznościowych, publikując poruszające pożegnanie, w którym podkreślono, że żył i wyrażał siebie poprzez muzykę. Odejście Urbaniaka to symboliczna strata nie tylko dla polskiej, ale i światowej sceny jazzowej. Przez dekady był artystą, który nie podążał ślepo za trendami, on je współtworzył. Łączył jazz z funkiem, fusion, elektroniką i groove'em, konsekwentnie przekraczając granice gatunków. Jego styl był natychmiast rozpoznawalny, odważny, nowoczesny i wolny od kompromisów. Urodzony 22 stycznia 1943 roku w Warszawie, dorastał w Łodzi, gdzie od najmłodszych lat kształcił się muzycznie. Początkowo związany ze skrzypcami, z czasem samodzielnie opanował również saksofon. Już jako nastolatek pojawiał się na scenie jazzowej, a w latach 60. stał się częścią elity polskiego jazzu, współpracując m.in. z Krzysztofem Komedą, Andrzejem Trzaskowskim czy Zbigniewem Namysłowskim. Przełomowym momentem w jego karierze była emigracja do Stanów Zjednoczonych w 1973 roku. Nowy Jork otworzył przed nim drzwi do światowej kariery. Urbaniak podpisał kontrakt z Columbia Records, a następnie, jako pierwszy biały artysta, z legendarną Motown Records. Współpracował z absolutną elitą światowego jazzu i muzyki rozrywkowej. Miles Davis, Herbie Hancock, Marcus Miller, Wayne Shorter, George Benson, Billy Cobham, Ron Carter, Joe Zawinul, Quincy Jones czy Stefan Grappelli. Równolegle rozwijał działalność kompozytorską, tworząc muzykę filmową. W Polsce szerokiej publiczności zapisał się m.in. jako autor nagradzanej ścieżki dźwiękowej do filmu Dług, za którą otrzymał Polską Nagrodę Filmową Orła. Życie prywatne Urbaniaka było intensywne i ściśle splecione z muzyką. Przez blisko dwie dekady tworzył związek artystyczny i prywatny z Urszula Dudziak. W ostatnich latach życia jego żoną była dziennikarka Dorota Palmowska, która towarzyszyła mu do samego końca. Ostatnie lata przyniosły poważne problemy zdrowotne. Liczne hospitalizacje, powikłania po zabiegach oraz dramatyczne wydarzenia z początku 2024 roku, kiedy muzyk trafił do śpiączki farmakologicznej, znacząco wpłynęły na jego kondycję. Mimo to do końca pozostawał symbolem artystycznej wolności i odwagi. Dodam, że Michał Urbaniak był dowodem na to, że talent z Polski może realnie zmienić światową muzykę. Bez kopiowania, bez kompleksów, bez zgody na przeciętność. Jego twórczość zostaje z nami na zawsze, a każda nuta, którą zagrał, przypomina, że jazz to nie styl, lecz postawa wobec życia.
Jeśli chcesz więcej takich materiałów o wielkich artystach, ważnych momentach w kulturze i historiach, które naprawdę mają znaczenie, zostaw subskrypcję, polub film i włącz dzwoneczek. To najlepszy sposób, żeby ten kanał mógł się dalej rozwijać.